Witam was z tej strony Ptysiek sto czternaście, a to jest pierwszy odcinek Zagrajmy w Happy Wheels i zaczynamy od razu, ponieważ y, znowu problemy i muszę nagrywać głos dopiero po nagraniu wideo, ale nie przejmujcie się. Mam nadzieję, że reszta odcinków takich nie będzie i będę chyba musiał zacząć nagrywać frapsem. No ale e, nie zwracajcie uwagi na głosy w tle i na to, co się dzieje. No, popraw. Dobra. No co jest? Rusz się z tego pudełka, rusz się. Kurde. No, jest, jest. No, ale kto tu jest koksem? Kto tu jest koksem? Kto tu jest najlepszy? Oczywiście, oczywiście. No, Jezu, ciągle schodzę. Następny poziom, następny. Może to? Dobrze. I czy uda mi się, czy mi się uda, czy mi się uda, czy mi się... Ile tych harpunów? O, patrzcie, patrzcie, wybije się, wybije się. O, jakieś melony, wybije się. No, dawaj, rusz się tym pogo. I... No, szybciej, szybciej, szybciej. Ła. Dawaj, dawaj, dawaj. A jeszcze sobie bardziej nogę zniszczyłem, tak demet. O Boże, nie, to nie ma sensu. Rusz się, rusz się, rusz się. W powietrzu. Z tej strony nie. No. Juhu, moje pogo wygrało. Dobra, nieważne, wychodzimy. Dobrze. O, wciśnij S. O Jezu, następny taki poziom, jaki żal. Co N? No. O, czyli strollował mnie trolem? Dobra, nieważne. Aha, fajnie. W sumie mogę się tego spodziewać. Co my tu mamy? Zła droga. A ja chcę hajs. Naprawdę, dajcie mi hajs. Dobra, nieważne. No, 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 no. Timmy, what the fuck? Aha, tam krzesełko mnie rozwaliło, no nie wierzę. Dalej, dalej. Dobra, nieważne. Insane glitch, press escape rate five and nothing will happen. Dobra. No nie. I od... Co ja robię? Czemu ten poziom jest taki śmiertelny w każdym miejscu? Timmy. Timmy, dziecko. Tommy, Timmy, dziecko, łysy, rudy. Rusz się. O, dobrze. Pojechał. Sam sobie dam radę. Geniusz. No jestem geniuszem, fikołka zrobiłem. Zazdrościsz mi, gro? Zazdrościsz mi, twórco mapy? Dobra, lećmy tu. Z blok fisfa. Aha, czyli ten blok spadnie. Tylko jak ja mam sobie z nim poradzić? Tutaj pewnie jest jakieś wyjście. Znajdę.
O, ja idę. Zdobędę hajs. Szła druga. Nie no dobra, on nic nie zrobi. Gdzie tu jest wyjście? Jakiś przycisk, nie wiem, cokolwiek. Dojdę, tato. Dojdę, już idę, tato. Już idę, tato. Biegnę, biegnę, tylko nie mogę się złapać. Fikołka zrobię. Tak, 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 tak. Cholera. I no trudno, rozbiłem się. Dobra. Powtórka. Jak teraz mi się nie uda, to chyba wyłączę. Jak na trampolinie. Dobra, tu przyjechałem. Tutaj z tobą. Może ja wywalę syna, jak ja będę w trakcie drogi albo coś. I teraz na jednym kole. Oh yeah. Nie wiem jakim cudem. Slow. No it's fixed. No to są jakieś żarty. Nie mam siły do tego poziomu. Ostatnia chyba próba teraz. Przynajmniej tam ten blok się ruszył. No, nic się nie stanie. Dobrze, lecimy, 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 lecimy. Lecimy na... Ała. Lecimy. Ile tam tego podłogi braknie? Dobra, lecę, lecę. To nie ma sensu. Dobra, ostatni raz spróbuję. No, dawaj, dawaj, ruszmy. Dawaj się. Ruszaj się, już. O, a tam też jest jakaś ściana, żal. Ale troll, rope swing. Jakie trzydzieści cztery lata? pięć gwiazdek, what the fuck? A, co robi mój syn? Um, nieważne, dobra, powoli, po... To jest chore. To nie ma sensu. Wychodzę. No i znowu zjechałem. E, tu, to i tutaj. Jetpack Pro. No, on escape, dobrze. O, ucieknę przed tym. O, na podłogę. O, tylko noga mi ucierpiała. No, czyli mogę ocenić na pięć, ale nie będę tego robił. Wygrałem. Dobra, co tutaj dalej? Glass break. O Jezu, szkło. Tylko mi szkła brakowało. Dobra, dobra, do góry, do góry. No a teraz co? Chwila, czemu moja szyja... Co się ze mną? Aha, głowa sama jedzie. O, patrzcie, moje dziecko, moja głowa. Moja głowa na mecie, tak. Dziecko teraz też będzie. Dziecko, leć tam. Leć, dziecko na metę. Jo, dziecko na mecie, dziecko na mecie. Pum, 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 pum. Wygrałem to. No, dziecko wygrało i mój mózg wygrał. Mózg jest bardzo ważny. Ale rower pójdzie ze mną. Rower ze mną. Rower. No dobra, nieważne. Ale chodź, rower, rower. No dobra, złamałem rękę. To nie ma sensu.
Hmm, tutaj, tutaj. Złapię jetpack. Grab the general thing. Listen to freaking ping. Aha, mam lecieć, dobra, dobra. Lecę, lecę. To ma taki wyrzut? O Boże, powtórka, powtórka. Push, spray, crap. Dobra, i teraz wam pokażę, jak jestem pro. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. To się nazywa wyczucie. Na full, oh no, bad, still bad, okay, yes, nice, amazing, you man, golden. I teraz jestem bogiem, o ile się nie mylę. Jest, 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 jest. Markiplier Teddy. Uh, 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 nie, nie, nie. Ten poziom jest dziwny. Zbyt dziwny. No, przynajmniej jak na mnie. Impossible. A ja dam radę. A najpierw go zabiję. Um, aha, nie spodziewałem się drewna, szczerze. Co to jest? O Boże. Synu, leć tam. Au. Mm, moje flaki. Jest, jest. Naprawdę coś za ściany mnie zabiło. Już tam byłem. Już wygrałem. Synu. Przyjechałem, synu. Jedź tam, synu. Jedź tam. Jedź, synu. Już. Leć tam. Dawaj, synu. No, synu, zablokowałeś mnie, nieważne. Dobra, leć. O, i teraz. Jest! Plan zadziałał. Dobra, ja jadę da. Fuck you, game. Dobra, escape the dark box. Albo glitch, o. Aha, znowu pięć gwiazdek, to nie ma sensu. Co tu? Lewo, dół. What the fuck, dziecko? No i to dziecko ma downa. Dobra, powtórzę. What the fuck is that? Czy ja naprawdę jadę do góry? Ja nie wierzę, człowiek to zaplanował. O mój Boże. <laughs> What the fuck is this? Poddaję się, poddaję się, to nie ma sensu. Każdy coś tak stworzy. Trudne. Ja chcę do trudnego. No co? Dobra, powtórzymy. O.
Ale chwila, czy ten trudny tak naprawdę działa? Ile tam? A nie, tu się kończą butelki, było widać przez chwilę. <laughs> Takie kłamstwa to nie ze mną. Dobra, jedziemy easy, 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 easy. Ale ja fajnie wyglądam. Ja mam taką długą łapę. O Boże. Teraz dojadę, dojadę, jestem najlepszy w Battle Runie. Tak, tak, jeszcze trochę, jeszcze. Moja domena. Dobra, zmieniamy grę. Plane Crash. Zobaczymy. O, Murzyn, Murzyn tu jest, sami grubi. Kobieta, a za sterami siedzi ojciec Justina Biebera? Naprawdę? Ale patrzcie, ja żyję, ja żyję jeszcze. Nie wiem, czemu to ma być taki trudny poziom. Przecież ja wystarczy, że się będę trzymał. Aha, skręciłem kark. No to ja już nic nie mówię. Ej, gdzie ja lecę? Jakim cudem ja wygrałem? Dobra, nieważne, mówiłem, ja jestem najlepszy. Can you escape? No oczywiście, że ucieknę. O Boże, to ma taką siłę? Ej no, ała, moje flaki. Teraz, teraz. O Boże. No, leć, leć, leć. No przez kulę, kiedy będzie? O teraz. No what the hell. No, co ja fikołki odwalam na... Bo mam długie to. Lol, jelita. Świetna gra podczas jedzenia. Mam nadzieję, że nikt tego nie ogląda jedząc. Sword Room. Nie, to będzie łatwe. Patrzcie, jaki double kill. Triple kill. You die. Hmm. Yeah. Yeah. Yahoo! Yay. Double kill. Oh yeah. Double kill, triple kill, quadra kill. No i walnę pentę, patrzcie. Penta! No, już leci. Pentakill. Teraz zabiję siebie. Będzie hexakill. Nie było heksy, ale i tak wygrałem. Juhu. Wychodzimy. Killing fever, pogo, jumping, my first. Dobra. Helikopter. Nasz grubasek z helikopterem sobie poradzi. Justin Bieber, noob, horrible, mech, good. Very good. Pro. Teraz będę wy wygram to. O.
Helikopter mnie zabił, ja w to nie wierzę. Dobra, cheatujemy. Cheat, cheat, cheatujemy. Ej, no co jest tu, ściana jakaś? Jezu, jeszcze nie umiem tym latać. Dobra, nieważne. Teraz mi się uda, patrzcie. Uhu! Dobra, tutaj, tutaj. Yeah, magnes, magnes to wygra, patrzcie. Magnes szuka, magnes szuka. No i wygrałem, oczywiście. Jeszcze zlecę. O, leci wielkie jajko. Co, co? Dobra, nie wiem, co to było. Killing Fever. Animal Creator. Dobra, y, głowa. Chcę, żeby ta głowa była y, właśnie rekina. No nie zebry, miała być rekina. O Boże. Y, ogon. A nie, to ciało. O Jezu. O, rekin w końcu. Kurczę, nie miał być koń. No dobra, trudno. Co mi wyszło? To wygląda jak taki pies. Dobra, nie ocenię tego na pięć, ten poziom był dziwny i niedopracowany. No i znowu zjechałem. Santa Matrix. Hmm. Na święta coś. O Jezu. Jaki Matrix. Chwila, czemu święty Mikołaj ma tyle piwa i ananasa? Patrzcie, uniknę. Yeah, prawie. Wygram, to patrzcie, patrzcie. Wygrałem! Ja. Ta siła. Co następne? PewDiePie can you... E, tak, jestem PewDiePie. Co to meteoryt? Jestem oczywiście PewDiePie, tak, tak, tak. Nie ma to jak po prostu PewDiePie. Czyli PewDiePie nie wygrał. Dobra, lecę, lecę, lecę. Ale nieważne. Teraz. <laughs> Poleciałem. Nieważne. Funny glitch. Um. Gołe szkło. Spoko. Nie ogarniam. Um. Kill our character. Spacja. Zabiłem dziadka, zabiłem Segway Guya. Zabiłem ojca. Tak. O, Justin Bieber. Chodź tu, chodź tu, chodź. Yeah, yeah, teraz grubą. Moped Girl. Moped Man. O tak, Murzyn. Moja ulubiona postać w grze. Yeah. Dobra, to nie ma sensu. Nie będę zabijał reszty. Zabiłem ulubioną postać, możemy ruszać dalej.
A, to. O, o, to jest moje ulubione w Happy Wheelsach. Jehu. Siu, jakie triksy, patrzcie teraz. Się zwijam w kulkę, zaraz mi ręce urwie z wrażenia. Woo. Patrzcie, jaki skill. Patrzcie, ja żyję. What the hell. Nie, to leci na YouTube od razu. Po prostu taki skill, to jeszcze nikt nie widział takiego skilla. Jeszcze jak to przeskoczy. Tak, tak, dawaj. No tak blisko, nie. Ale skill był, skill był. Dałem radę. Spróbuję jeszcze raz. Hop. Nie komentuję. Dobra, lecę. Teraz. Puf. Dawaj, dalej, dalej. Lecisz. Lecisz dalej, lecisz. No nie. Jezu, to jest bez sensu. Za pierwszym razem tak fajnie wyszło, a teraz. Dobra, polecę normalnie może. Zero zwijania się. Siu, fikołek. Dobra, nie, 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 koniec. The Troll level dwa jeden. Aha, ja gram dwa dwa, czyli nieważne. Bottle Run Pro, Spike, PewDiePie Quiz. Yy, nie wiem nic o PewDiePie, choć sam nim jestem oczywiście, już sam tak mówię. Dobra, tam widziałem Escape R, a pierwszy mi się nie wydaje. Ło, to jednak pierwszy. Oczywiście wskoczę w Escape R. Dobra, tu najlepiej. No nie wcisnąłem kontrola, ale trudno. Yy, widzę kolce, czyli ostatnie. Najlepszy PewDiePie. Yy, urodziłem się na pewno. Yy, no nie wiem. Och, jak świetnie. Yy, czyli jak pamiętam, pierwsze, trzecie i trzecie. A ostatnie to będzie nie pierwsze, nie trzecie, czyli drugie. Ja, yeah, jestem taki dobry. Zrobiłem to. Czekam na drugą część o mnie. Po prostu niesamowite. Midnight Murder. Pewnego dnia moja żona i dziadek zniknęli. Dziadek! O, <laughs> jaki fiko. Co tu się dzieje? To wszystko wina ka kaczek. Patrzcie, kaczki. O Boże. Lepiej ich znajdę. No nie. To przecież kaczki. Co tu się dzieje, tato? Widzisz te kaczki? Pełno kaczek. O nie. Mam lepiej biec. Wow. Trawa. Samochód. Ziemia. Aha, mam tu spaść? Ucieczka. Poczekaj, najpierw go zabiję. Aha. Czy on się rusza jeszcze? Nieważne. I what the fuck? Patrzcie, wygrałem. Jeszcze żyję.
Tylko ja tak potrafię. Easy or not, PewDiePie Rainbow. O, Rainbow Rope Soccer. Okej. Piłka nożna. Żem to kopnął. Oh yeah. Jaka piękna bramka. Jeszcze drugą bramkę strzeliłem. Nie no. A tam co, top? O, ja wolę iść na mida. Don't move X. A pewnie się ruszy i tak. Teraz się ruszę. Uhu, ruszyłem się. Oh yeah, wkroczę. I tak się traci nogi zawodowo. Dobra, teraz się nie będę ruszał. Tutaj wlecę. Ja wyglądam, jakbym kupę robił. Taki uuu, Segway guy. Skok. Skok. Aha. Chyba się ruszyłem. No nieważne. Dobra, jeszcze raz. Uhu. Uhu. Do nieba. I... Czemu teraz jest szara? Jaki żal. Moje ręce. Dobra, ruszyłem się, będę mówił prawdę. Czy teraz się mam ruszyć? Ruszę się. Już wiem kiedy nawet. Jeszcze chwilę. Teraz! Uhu! Musiałem się złapać, gdzie jest moja głowa. Jak kurczak. Sword Show Deluxe. Deluxe. Dobra. Yeah. Zabiło mnie. Mam killa. Ja. Double kill. I... No piękne lancela. Triple kill. Quadra kill. Pentakill. Hexa kill. No nie, chciałem sekta killa. Sekta kill, nie. Double kill, triple kill. Teraz już będę źle liczył. Quadra kill. Penta. Nie mogę zabić Timmy'ego. Okej. Okay. O, jestem robaczkiem. Taki fajny będzie? Um, co to ma być? Co to jest? Czym ja jestem? Co to jest za robak? Nie, murzyn. Zjadam kilof. Co ja tam zjadam? O Jezu, nie. Nie, to jest za chory poziom. To chyba będziemy kończyć. Żegnam.